Wiosenne słońce poczyna sobie coraz śmielej, a my coraz częściej zaczynamy myśleć o karkówce, steku czy żeberkach. Marzy nam się wypad za miasto i grillowanie i możemy do tego użyć grilla jednorazowego, możemy użyć grilla węglowego bądź też turystycznego grilla gazowego. Dla wszystkich z Państwa, którzy już wcześniej spróbowaliście komfortu pracy z grillem gazowym, to będzie najlepsze rozwiązanie. Chciałbym dla Państwa dzisiaj zrecenzować grilla Broil King Porta Chef. Na wstępie zrobimy unboxing, później pokażę Państwu, jak zmontować to urządzenie, wskażę najistotniejsze punkty tego montażu. Później omówimy wszystkie technologie zawarte w tym grillu i na koniec ugrillujemy karkówkę, która w tym momencie jeszcze się marynuje. Zapraszam. Grill zakupiony w sklepie grille gazowe kropka p l dociera do nas już na drugi dzień po złożeniu zamówienia. Dociera w solidnym, trwałym kartonie. Przesyłka jest w cenie grilla, przesyłka jest ubezpieczona, grill jest w stu procentach bezpieczny. Sprawdźmy, co znajduje się w środku. Górny ruszt. Ten ruszt służy do podgrzewania potraw, które już zostały ugrillowane, bądź też do grillowania potraw, które nie potrzebują tak dużo ciepła. Pokrętła do regulacji wielkości płomienia oraz rączka pokrywy piekarnika. Instrukcja obsługi, instrukcja montażu w języku polskim. Dwustronne ruszta żeliwne Flavor Cast. Pokrywa piekarnika odlana w całości z, od sto, ze stopu aluminium z termometrem Deluxe AccuTemp oraz najważniejsze, sam piekarnik z aromatyzerami Flavor Wave, palnikami, panelem sterowania oraz nóżkami, które znajdują się pod spodem. One są tam montowane tymczasowo na czas transportu oraz półkami bocznymi. Przejdźmy do montażu grilla. W pierwszym kroku montujemy nóżki, które, tak jak wspomniałem, są schowane w podstawie. W kolejnym kroku montujemy baterię, która jest w zestawie do zapalarki.
W kolejnym kroku montujemy pokrętła do regulacji wielkości płomienia na wcisk. W piątym już kroku montujemy rączkę pokrywy piekarnika i w tym miejscu krótka dygresja na temat tej instrukcji. Instrukcji montażu. Jest ona o tyle intuicyjna, że wszystkie elementy montażowe typu śruba, nakrętka są narysowane w wiernym odwzorowaniu w skali jeden do jednego. W szóstym kroku przy pomocy dwóch sworzni i zawleczek montujemy pokrywę piekarnika, a zaraz po tym możemy zamontować ruszta główne oraz górną, górny ruszt. W siódmym kroku instalujemy butlę gazową. Następnie możemy zainstalować tackę na tłuszcz, tackę ociekową na tłuszcz. Aby rozłożyć półkę boczną, podnosimy ją do góry i zsuwamy w dół. Popatrzcie. Na czas transportu możemy zabezpieczyć pokrywę piekarnika specjalnym pinem. Na czas transportu grilla nogi możemy zamontować pod spodem piekarnika.
W tym momencie jesteśmy już praktycznie gotowi do grillowania, ale teraz kilka słów o tym, dlaczego warto postawić na Broil King Porta Chef. Po pierwsze, jest to grill o bardzo wysokiej jakości, wyprodukowany w całości w jednej z fabryk Broil Kinga, bądź to w Kanadzie, bądź w Stanach Zjednoczonych. Jest to grill, który ma piekarnik w całości odlany ze stopu aluminium, zarówno spód, jak i górę. To bardzo dobrze akumuluje ciepło, pozwali, pozwala rozgrzać tego grilla do faktycznej temperatury grillowania. Możemy tutaj przygotować bez problemu każdego steka. Jest bardzo dobrze wyposażony. Po pierwsze, bardzo dobre palniki tubowe z długą gwarancją. Te palniki tubowe mają aż sześćdziesiąt otworów, po trzydzieści po obydwu stronach. Jest trzy palniki. Ciepło jest naprawdę równomiernie rozprowadzone na całej powierzchni grilla. Po drugie, aromatyzery Flavor Wave, które mają kilka funkcji. Po pierwsze, zabezpieczają palniki. Po drugie, pomagają równomiernie rozprowadzić ciepło. Po trzecie, marynaty, soki, które na nie skapują, odparowywują, wzbogacając smak i aromat naszych potraw. Ruszta Flavor Cast, żeliwne dwustronne ruszta. Z jednej strony zakończo-, zakończone stożkiem. Punktowa bardzo wysoka temperatura pomaga nam na tej stronie rusztu zamknąć na przykład pory w grillowanym steku. Z drugiej strony mamy rynienki, do których znowuż odprowadzane soki, sosy marynaty odparowywują, wzbogacają smak naszych potraw. Zastanawiałem się, czy nie zaprosić dzisiaj tutaj dla Was profesjonalisty, grillmastera, który może zrobiłby to lepiej ode mnie, ale z drugiej strony z takim sprzętem karkówka nie może nie wyjść. Czas na pierwsze grillowanie na grillu Porta Chef, Broil King Porta Chef. Zaczynajmy. Pełna moc i czekamy. Zobaczymy, ile czasu zajmie temu wspaniałemu grillowi gazowemu dogrzanie się do wymaganej temperatury dla karkówki około dwieście stopni Celsjusza. dziewięć minut i mamy gotowego grilla. dwieście stopni Celsjusza. Czas ugrillować naszą karkówkę. Zmniejszamy moc na medium, czyli ustawienie pionowe w dół na godzinę szóstą. Grillujemy oczywiście na stronie z rynienkami, tak aby marynata, która spłynie do rynienek, odparowywała i wzbogacała smak naszych, naszej karkówki.
Zamykamy pokrywę grilla tak, aby temperatura w środku była równomierna i co kilka minut przewracamy karkówkę na drugą stronę. Nasza karkówka jest już gotowa, możemy wyłączyć grilla. Mięciutka, bardzo dobrze wysmażona. Czas na degustację. Jeżeli nie jesteście jeszcze pewni, czy to ma być Porta Chef, Gem, Royal, może Monarch, zapraszam do kontaktu z naszymi sprzedawcami, oni świetnie doradzą, kontaktu telefonicznego i mailowego. Zapraszamy na stronę grille gazowe kropka p l. Na teraz to wszystko i zapraszam do oglądania kolejnych filmików.